W odległej wiosce, obizolowanej w głębi rozległego i tajemniczego lasu, żył szanowany przez wszystkich myśliwy, Kwami. Silny i odważny, potrafił stawić czoła każdemu zagrożeniu. Jednak tym, co wzbudziło w nim prawdziwy podziw, była nie tylko jego siła fizyczna, ale także mądrość w zrozumieniu delikatnej równowagi natury. Zawsze wierzył, że każde stworzenie ma swoją rolę w wielkiej sieci życia i nigdy nie polował dla zwykłego kaprysu. Las żyje i zawsze patrzy, powiedział z szacunkiem. Czy kiedykolwiek czułeś, że obserwując nasze kroki jest coś większego? Jeśli tak, napisz komentarz tak poniżej. Nie zapomnij zasubskrybować, aby otrzymywać więcej takich historii. Było spokojne popołudnie, kiedy podczas spaceru krętą ścieżką Kwami zauważył dziwny dźwięk dochodzący z krzaka. Podchodząc ostrożnie, znalazł ranną kobietę, ubraną w łachmany, o pustym spojrzeniu i bladej twarzy. Wydawał się kruchy, jak liść na jesiennym wietrze. Co tu robisz sam? Zapytał Kwami głosem pełnym nieufności. Poczuł dreszcz przebiegający przez jego ciało. Coś w tej sytuacji nie wydawało się właściwe. Dlaczego ktoś miałby tam być, tak daleko od wszystkiego i tak bezbronny? Jeśli kiedykolwiek byłeś w sytuacji, w której wydawało się, że coś jest nie tak, nawet bez wyraźnego powodu, zostaw w komentarzu „czuję to”. Kobieta powoli podniosła wzrok i przez chwilę w jej oczach błysnęło coś błyszczącego, odbicie, które nie wydawało się ludzkie. Pomimo niepokoju Kwami nie był w stanie zignorować jego prośby o pomoc. Ja zgubiłam się i zostałam zaatakowana przez... Zawahała się, jakby uszło jej to wspomnienie. Proszę, pomóż mi. Kwami, poruszony współczuciem, ostrożnie zaniósł ją do swojej chaty na skraju lasu. Opatrzył jego rany i dał mu jedzenie. Wydawała się odległa, niemal widmowa, a jej oczy śledziły każdy ruch myśliwego, jakby go analizując. Wieść o jego obecności szybko rozeszła się po całej wiosce, wywołując wśród mieszkańców mieszaninę ciekawości i strachu. Starsi szeptali ostrzeżenia o istotach przebranych za ludzi, aby zwieść nieostrożnych. Uważaj, Kwami, ostrzegł starszy wioski. Jest w niej coś, co nie jest w porządku. Las skrywa tajemnice i nie wszystko, co wśród nas chodzi, jest tym, czym się wydaje. Czy uwierzyłbyś w to ostrzeżenie? Skomentuj tak, zrobiłbym to. Lub nie, zbadałbym dalej. I podziel się swoją opinią. Pomimo ostrzeżeń Kwami, ze swoją życzliwą naturą, zignorował obawy. Postanowił nadać jej imię Nale i pozwolić jej zostać, dopóki nie wyzdrowieje. Dni mijały, a ona stopniowo akceptowała życie na wsi. Jego piękno i spokój podbiły niektóre serca, ale coś pozostawało niepokojące. Każdej nocy Kwami śnił o obserwującym go gigantycznym wężu. Sen zakończył się, gdy stworzenie wpatrywało się w niego, jakby próbowało przekazać wiadomość. Czy miałeś kiedyś takie sny, które wydawały się oznaczać coś ważnego? Skomentuj poniżej, jeśli doświadczyłeś tego. W słoneczny dzień, gdy Kwami polował w lesie, Nale podeszła do staruszka, ciekawa przeszłości myśliwego. Zapytał o swoje słabości, lęki, a starzec, widząc jego nalegania, nabrał podejrzeń. Skąd tyle pytań o Kwami? Czego naprawdę chcesz? Zapytał. Nale uśmiechnęła się w sposób, który zmroził krew w żyłach staruszkowi. Coś było nie tak. Potem zauważył szczegół, który przyprawił go o dreszcze. Nale nie miała cienia. Zdając sobie sprawę ze straszliwej prawdy, starzec rzucił się, by ostrzec Kwami. Jednak zanim zdążył przemówić, coś niewidzialnego go udusiło i upadł, walcząc o oddech. Nale obserwowała wszystko z daleka. Jej spojrzenie było lodowate. Ona nie jest tą, za którą jest, brzmiały ostatnie słowa starca przed poddaniem się. Kwami wpatrywał się w Nale, a w jego oczach mieszały się strach i zamieszanie. Kim ona w ogóle była? I dlaczego koszmary stały się bardziej wyraziste? Co byś zrobił na miejscu Kwami? Komentarz: zmierz się z prawdą. Lub nie ryzykuj, uciekaj. Chcę poznać twoją opinię. Czując rosnące niebezpieczeństwo, Kwami postanowił stawić czoła Nali. Udawał, że jest spokojny, ale w głębi duszy był już zdeterminowany, aby odkryć prawdę. Kiedy spała, Kwami wyjął ochronny amulet, który otrzymał wiele lat temu. Wiedziałem, że czas to wykorzystać. Wyszedł z chaty i udał się na polanę, gdzie księżyc w magiczny sposób oświetlał drzewa. Trzymając amulet w dłoniach, intonował starożytne pieśni, wzywając duchy opiekuńcze lasu. Nagle pojawił się przed nim ogromny wąż. Jej płonące oczy wpatrywały się w niego. Jestem strażnikiem tego lasu, Kwami. Kobieta, którą powitałeś, jest tą, która została wysłana, aby go zniszczyć. Została przeklęta, aby złamać ochronną więź, jaką jej ród łączy z tą ziemią. Kwami poczuł, że ziemia znika. Jak to było możliwe? Pamiętał Nale, zranioną i samotną, i jak ją przyjął. Kiedy jednak przypomniał sobie upadłego starszego, zdał sobie sprawę, że nie może się już dłużej wahać. Czy powinienem stawić czoła Nali? Czy jest inny sposób na zakończenie tej klątwy? Zostaw swoje sugestie w komentarzach i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych rozdziałów tej historii. Postanowił działać. Zabrał Nale na świętą polanę, gdzie duchy komunikowały się bezpośrednio z ludźmi. Tam wyjaśnił swój plan.
Jednak klęcząc przed kamieniem duchów, Nale ujawniła swoją prawdziwą postać, kolosalnego, złowrogiego węża, wysłanego, by zniszczyć ród Kwami. Czy Kwami będzie w stanie przełamać klątwę i chronić swoją ziemię? Komentarz: bądź silny, Kwami. Jeśli wierzą, że wyjdzie zwycięsko, i uważaj, Kwami. Jeśli uważają, że niebezpieczeństwo jeszcze nie minęło. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i aktywować dzwonek, aby śledzić finał tej pełnej tajemnicy i odwagi historii. W obliczu prawdziwej postaci Nali Kwami poczuł, jak bije mu serce. Istota, którą tak długo ukrywał, nie była zwykłą zagubioną kobietą. Był to kolosalny wąż, mroczna istota, która zdawała się być ukształtowana przez nienawiść i pragnienie zemsty. Każda czarna łuska odbijała blade światło księżyca, promieniując aurą czystego zła. Jednak coś w spojrzeniu stworzenia nadal nosiło ślady człowieczeństwa, ułamek tego, kim był kiedyś. Czy to możliwe, że za maską wściekłości i zniszczenia wciąż krył się ślad prawdziwej Nali? Czy wierzysz, że można uratować człowieka, nawet jeśli zatracił się na ścieżce nienawiści? A może byłoby już za późno? Napisz, jest jeszcze nadzieja, jeśli wierzysz w odkupienie, lub nie ma odwrotu, jeśli uważasz, że wszystko stracone. Otaczający las zdawał się podzielać strach Kwamea. Drzewa się trzęsły, wiatr przeciął powietrze niczym lament, a ciemność pogłębiła się, jakby sama natura obawiała się tego, co miało się wydarzyć. Kwami wiedział, że nie jest w stanie walczyć z tak potężną istotą siłą fizyczną. Musiał wykorzystać swoją inteligencję, znaleźć sposób na pokonanie zła otaczającego Nale i odkryć, co trzymało ją w pułapce tej potwornej postaci. Nale, posłuchaj mnie! Krzyknął Kwami drżącym głosem. Wiem, że nie jesteś tylko tym wężem. Wiem, że jest w tobie jeszcze dobro. Stwór wahał się przez chwilę. Jej oczy, dwie czerwone szczeliny jak węgle, były w niego wpatrzone. Coś w tym było, wewnętrzny konflikt, jakby stworzenie walczyło samo ze sobą. Ale potem z ostrym sykiem podeszła do przodu, z rozdziawioną szczęką i ostrymi zębami lśniącymi w świetle księżyca. Kwami przetoczył się na bok, o włos unikając śmiertelnego ataku. Wąż powstał ponownie, owijając się wokół kamienia duchów. Ty ośmielasz się mówić o dobroci! Syknął stwór, a jego głos brzmiał jak stłumiony grzmot. Nie ma we mnie życzliwości, Kwami. Kształtowała mnie uraza i chęć zemsty. Zostałem wysłany, aby zniszczyć wszystko, co kochasz, i tak się stanie.
Kwami mocniej ścisnął amulet, czując przepływającą przez niego starożytną energię. Miał wrażenie, że wszystkie duchy, które niegdyś chroniły las, były przy nim i zachęcały go, aby się nie poddawał. Wiedział, że bitwa toczyła się nie tylko przeciwko Nali, ale także przeciwko klątwie, która nad nią panowała. Zdecydował, że musi spróbować czegoś bardziej ryzykownego. Może gdyby udało mu się sprawić, by Nale przypomniała sobie, kim jest, mógłby ją ocalić przed mrocznym wpływem, który ją otaczał. Czy pamiętasz, kim byłeś wcześniej? Zapytał, próbując dotrzeć do człowieczeństwa ukrytego w bestii. Czy pamiętasz pierwszą chwilę, gdy się spotkaliśmy? Byłeś zraniony, zagubiony, ale twoje oczy nie miały tego ciemnego blasku. Na chwilę oczy węża złagodniały. Z jego zaciśniętych ust wydobył się ledwo słyszalny szmer. Ja pamiętam. Czy kiedykolwiek czułeś, że tracisz kontrolę nad tym, kim jesteś? Czy kiedykolwiek zmagałeś się z uczuciami, które wydawały się większe od ciebie? Skomentuj byłem tam i podziel się swoją historią. Kwami zdał sobie sprawę, że osiągnął coś głębokiego. Mówił dalej, choć wiedział, że w każdej chwili stworzenie może go ponownie zaatakować. Nazwałaś się Nale, powiedział spokojnym, ale stanowczym głosem. Powiedziała, że się zgubiła, że potrzebuje pomocy. Ale z biegiem dni zauważyłem, że coś się w tobie zmieniło. W jego oczach narósł blask nienawiści. Nie wiem, co się z tobą stało, ale Nale, którą znałem, nie była tą istotą. Kto włożył w ciebie tę ciemność? Co oni zrobili z twoją duszą? Wąż zaryczał, a jego dźwięk odbił się echem po polanie i wprawił drzewa w drżenie. Wydawało się, że słowa Kwami rozdzierają stworzenie od środka. Wiła się, a jej ruchy zakreśliły krąg zniszczenia wokół kamienia duchów. Następnie z krzykiem czystej agonii postać węża rozpadła się i kobieta, którą Kwami znał, pojawiła się ponownie. Klęczała, dyszała, a jej oczy były pełne łez. Ja nie chciałam, szepnęła drżącym głosem. Ale nie miałem wyboru. Klątwa przemieniła mnie. Czy uważasz, że Nale naprawdę zasługuje na szansę na odkupienie? Skomentuj, pomóż Nali. Jeśli tak myślą, lub wykończ ją. Jeśli wierzą, że nie ma zbawienia. Kwami podszedł powoli, trzymając amulet uniesiony jak bariera ochronna. Wiedział, że to może być pułapka, ale to, co zobaczył w oczach Nali, przekonało go, by podjąć ryzyko. Co oni ci zrobili? Zapytał, klękając obok niej. Jak stałeś się tym stworzeniem? Powiedz mi wszystko. Nale zamknęła oczy, a łzy spływały jej po twarzy. Miała wrażenie, że te słowa były torturą, Ale ona mówiła dalej. Zostałem przeklęty przez Anansiwę, czarodziejkę ogromnej mocy. Zamieniła mnie w tego węża, abym mógł zniszczyć ród strażników lasu i zerwać więź między tobą a duchami. Nie jestem już sobą, Kwami. Z każdym dniem kontrola, jaką nade mną sprawuje, wzrasta. Jestem uwięziony w tym cyklu zniszczenia i nie wiem, jak uciec. Czy wierzysz, że klątwę można złamać? A może jest tak, że gdy ktoś zostanie przeklęty, jest skazany na zagładę na zawsze? Komentuj swoje opinie i subskrybuj, aby otrzymywać więcej takich historii. Kwami poczuł miażdżący ciężar w piersi. To objawienie wyjaśniło wszystko. Koszmary, ostrzeżenia starszego i nagłą zmianę w Nali. Wiedział, że jeśli chce ocalić las i uwolnić Nalę, będzie musiał stawić czoła samej Anansiwie. Ale jak stawić czoła tak potężnej sile? I, co ważniejsze, jak możesz to zrobić, nie tracąc przy tym własnego życia? Pomogę ci, Nale, powiedział z determinacją. Stawię czoła Anansiwie i znajdę sposób na przełamanie tej klątwy. Ale muszę wiedzieć, gdzie mogę to znaleźć. Nale spojrzała na niego, a w jej oczach była mieszanina nadziei i rozpaczy. Anansiwa ukrywa się w jaskini cieni, gdzie zagubione dusze wędrują bez celu. Ale Kwami, nie zbliżaj się do niej bez silnej ochrony. Jest potężniejsza niż jakikolwiek duch, z jakim kiedykolwiek się spotkałeś. Ma kontrolę nade mną i wieloma innymi osobami. Jeśli tam pójdziesz, możesz nigdy nie wrócić. Czy uważasz, że Kwami powinien ryzykować życie dla Nali? Komentarz: zmierz się z niebezpieczeństwem. Jeśli uważają, że powinien pójść na całość, lub nie ryzykuj. Jeśli uznają, że lepiej się poddać. Kwami wiedział, że musi dokonać wyboru. Spojrzał na Nalę, potem na otaczający go las. Każde drzewo, każdy liść, każde stworzenie, które przysięgał chronić, zależało od jego decyzji. Z głębokim westchnieniem wstał. Idę do jaskini cieni, oznajmił stanowczym głosem. I zmierzę się z Anansiwą. Ale ty, Nale, zostaniesz tutaj. Złamię klątwę, która cię więzi i przywrócę ci duszę, nawet jeśli będzie mnie to kosztować życie. Nale próbowała protestować, ale Kwami uciszył ją zdecydowanym spojrzeniem. Poczekaj na mnie, powiedział. Wrócę. Czy myślisz, że Kwami będzie w stanie stawić czoła Anansiwie i uratować Nale? A może zmierza ku własnej zagładzie? Skomentuj swoje teorie poniżej i zarejestruj się, aby śledzić wyniki tej epickiej podróży. Z amuletem w dłoni i sercem pełnym odwagi Kwami skierował się w ciemność lasu. Ścieżka do jaskini cieni będzie długa i niebezpieczna, pełna pułapek i iluzji stworzonych w celu wprowadzenia w błąd nieostrożnych. Wiedział jednak, że nie ma wyboru. Las, wioska i Nale, wszystko zależało od jego zwycięstwa. Z każdym krokiem czuł obecność otaczających go duchów, które go prowadziły.
Nucił starożytne pieśni, aby odeprzeć złe wpływy, które próbowały wtargnąć do jego umysłu. Kiedy w końcu zobaczył wejście do jaskini, poczuł dreszcz strachu przebiegający mu po plecach. Ciemność zdawała się żywa, oddychała i czekała, by go pożreć. Ale Kwami nie wahał się. Stanowczym krokiem wszedł do jaskini cieni, gotowy stawić czoła największemu wyzwaniu swojego życia. Kwami poczuł, jak powietrze wokół niego się zmienia, gdy tylko zrobił pierwszy krok do jaskini cieni. Uciążliwy upał lasu ustąpił miejsca przenikliwemu mrozowi, a światło, które wciąż przylegało do drzew na zewnątrz, zostało pochłonięte przez gęstą, absolutną ciemność. W pomieszczeniu zapadła przerażająca cisza. Nie było słychać żadnych kroków, żadnego echa. Tylko powolny, głęboki oddech Kwamea, który zmieszał się z odległym szeptem, jakby obserwowały go niewidzialne głosy. Czy kiedykolwiek czułeś się obserwowany, jakbyś był obserwowany, nawet jeśli nie widziałeś nikogo wokół siebie? Skomentuj tak, czułem to, jeśli doświadczyłeś tego dziwnego uczucia. Przycisnął amulet do piersi, czując pocieszające ciepło starożytnej ochrony rozchodzące się po jego ciele. Wiedziałem, że nie jestem sam. Duchy starożytnych obrońców lasu były z nim i kierowały każdym jego krokiem, ale jak daleko byłyby w stanie go chronić? Anansiwa, czarodziejka, która przekleła Nale, była nieznaną i nieprzewidywalną siłą. Każdy cień na ścianach zdawał się wić jak węże czystej ciemności, poruszając się i sycząc, próbując wtargnąć do jego myśli. Wiem, że tu jesteś, Anansiwa powiedział mocnym głosem. Pokaż się. Niski, odbijający się echem śmiech wypełnił przestrzeń, rozbrzmiewając jednocześnie ze wszystkich stron. Był to dźwięk, który nie dochodził z konkretnego miejsca, ale ze wszystkich stron. Śmiech pełen złośliwości i mocy. No cóż, dzielny myśliwy przyszedł do mnie, choć wie, że nie ma szans. Głos Anansiwy brzmiał jak uwodzicielski szept, ale w każdym słowie był ukryty jad. Po co tak dużo ryzykować, Kwami? Po co martwić się o przeklętą istotę, taką jak Nale? Ona jest tylko bronią, marionetką pod moją kontrolą. Jesteś niczym więcej niż owadem, który ma odwagę przeciwstawić się burzy. Czy wierzysz, że warto walczyć o kogoś, kto już jest zgubiony, nawet jeśli wszystko wskazuje na to, że ratunku nie ma? Komentarz: walcz do końca. Jeśli uważasz, że warto, lub poddaj się, jest już za późno, jeśli uważasz, że bitwa jest już przegrana. Kwami nie poddał się.
Poczuł teraz jej obecność, gęstszy punkt ciemności na tyłach jaskini, gdzie światło amuletu ledwo docierało. Zrobił jeszcze kilka kroków i forma Anansiwy w końcu zaczęła się ujawniać. Stała, owinięta czarnym płaszczem, który wydawał się utkany z samej ciemności. Jej oczy błyszczały jak żarzące się węgle, obserwując go z mieszaniną pogardy i ciekawości. Nale nie jest tylko marionetką, Anansiwa, powiedział, starając się zachować spokój. Jest duszą uwięzioną, duchem zepsutym przez swoje zło. Ale wiem, że nadal jest w niej część, która chce być wolna, chce zerwać łańcuchy, które stworzyłeś. Przyszedłem cię uwolnić. Anansiwa roześmiał się ponownie, tym razem głośniej, niemal histerycznym tonem. Uwolnić ją. Czy naprawdę wierzysz, że możesz cofnąć to, co zrobiłem? Myślisz, że prostymi słowami i żałosnym amuletem zerwiesz więź, którą z nią nawiązałem? Nale jest moim dziełem, Kwami. Ukształtowałem cię, abyś był narzędziem zniszczenia wszystkiego, co znasz i kochasz. Nie da się tego uratować, bo nie ma już nic do uratowania. Czy sądzisz, że można być całkowicie zdominowanym przez zło, bez nadziei na odkupienie? A może wierzysz, że zawsze jest promyk nadziei, niezależnie od tego, jak mały jest? Napisz zawsze jest nadzieja, jeśli wierzysz w odkupienie, lub na zawsze stracone, jeśli uważasz, że nie ma powrotu. Kwami zacisnął pięści, czując, jak miesza się w nim fala złości i rozpaczy. Nie mógł pozwolić, aby słowa Anansiwy odciągnęły go od celu. Przypomniał sobie oczy Nali, ten przelotny błysk człowieczeństwa, który dostrzegł, gdy się wahała. Jeśli była jakakolwiek szansa na uwolnienie jej, musiał spróbować. Nie walczę z tobą, Anansiwa, żeby wygrać lub przegrać. Walczę, bo tak jest. Bo wiem, że nawet w obliczu najgłębszej ciemności wciąż jest światło. I znajdę to światło w Nali, bez względu na wszystko. Czy kiedykolwiek walczyłeś o coś, w co wierzyłeś, mimo że wiedziałeś, że szanse są przeciwko tobie? Skomentuj tak, miałem problemy i podziel się swoimi doświadczeniami. Uśmiech Anansiwy zniknął, zastąpiony zimnym, wyrachowanym spojrzeniem. Wyciągnęła rękę i wokół niej zaczęła się formować ciemna energia. Ciemność pulsowała, przybierając postać gigantycznego węża utworzonego z cieni, z czerwonymi oczami świecącymi jak reflektory w ciemności.